Hej, tutaj Zioman i miło mi jest was, drodzy gracze, zaprosić na najnowszy przegląd najbardziej popularnych gier na PlayStation. Lista powstaje dzięki danym ze strony P S N Profiles kropka com, a ja sprawdzam jej zestawienie raz w tygodniu. Witam również fanów facebookowego profilu Dla Gr4czy Wszystko o PlayStation cztery. Gotowi? Zaczynamy! Pierwszy przegląd roku dwa tysiące szesnastego zaczniemy od Destiny, które ma nadal spore grono fanów, nie tylko Maćka. Ludzie bawią się w rajdy, P V P, wyścigi na Sparrowach, zawsze znajdzie się coś ciekawego do roboty. Gracze, którzy zalogują się do gry i znajdą sobie zajęcie w okresie od siódmego do dziesiątego stycznia, dostaną od Bungie ekskluzywny emblem. dwa tysiące szesnasty będzie dla tej marki z pewnością ciekawy. Niektórzy posiadacze G T A pięć nie mogą przestać rozpaczać, że śniegu w Los Santos tej zimy było tyle, co kot napłakał.
While on or off with a simple press of a button. Or after an stop, use the action replay feature to capture the last few moments of gameplay.
Gra miała sporo mikołajowo-świątecznego kontentu, były walki na śnieżki i rakietnice pełne fajerwerków. Cóż, teraz trzeba odstawić mleko i ciasteczka, ponownie zakasać rękawy i ciułać kasę.
The Rockstar Editor provides a robust suite of recording and editing tools.
Przecież na jacht ktoś musi zarobić.
Using the project timeline,
Kusi mnie trochę zakup Fify. <laughs> piętnaście rzecz jasna, bo w tej najnowszej nie ma już G K S-u Bełchatów, a widok braci Maków zdobywających Puchar Ligi Mistrzów to chyba jedyny powód, dla którego kopana od E A miałaby u mnie zagościć. Sorry, ale fut mnie nie kręci, a gdyby zaczął, to mogłoby się to skończyć źle dla mojego zdrowia oraz konta. Tak czy siak, najnowsze wydanie Fify ma się całkiem dobrze.
I know. I have seen.
O, na przykład ten tytuł ma o wiele większe szanse od Fify na zagoszczenie na mojej półeczce. Nawet nie przeszkadza mi fakt, że zdolniachy z P C majstrują już nad trybem multiplayer w formie modu. Profil dla graczy prawie do przesady był wypełniony śmiesznymi gifami i odjechanymi akcjami Rico Rodrigueza. Oglądanie takich wyczynów niewątpliwie zaostrza apetyt na chaos. Najnowszy N F S ma łatwą platynę. To fakt. Gracze dostali jakiś czas temu pierwsze darmowe D L C i trofea w nim zawarte też nie należą do jakichś większych wyzwań. Ale wiadomo, nie samymi pucharkami gracze żyją, a Ghost Games na pewno nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa w kwestii rozszerzania zawartości gry. Jest popularność, jest też również obecność na liście. Rainbow Six Siege był dla mnie wielką niewiadomą. Przekładanie daty premiery, brak tradycyjnego singla czy beta, która mnie nie porwała. Niestety, albo istety, gra sprzedała się dobrze, miłośnicy strzelanek są zadowoleni, a wśród moich znajomych znajdzie się kilku operatorów. Pamiętajcie, komunikacja podczas szturmów to podstawa.
Premiera pierwszego sporego D L C do Syndicate'a, czyli rzecz o przygodach Kuby Rozpruwacza, dała wszystkim zwiedzającym Londyn nowe powody do kontynuowania przygód w tym wiktoriańskim molochu. Najnowsze doniesienia, niepotwierdzone, ale intrygujące, sugerują, że seria weźmie głęboki oddech, a jej następna część, dziejąca się w starożytnym Egipcie, zadebiutuje dopiero w dwa tysiące siedemnastym. Może właśnie takiej przerwy trzeba asasynom? Pierwsza trójca ostro odsadziła konkurencję. Na najniższym stopniu podium mamy Call of Duty Black Ops trzy, które w ubiegłym roku sprzedawało się jak świeże bułeczki, z okazjonalnym zombie nadziejem oczywiście. Posiadacze Season Passów czekają na Awakening. Lokacja Eisendrachen, klimatem przypominająca Wolfensteina, prezentuje się świetnie. O, w zombiaki to bym pograł. Drugie miejsce okupuje dajsowe psiu psiu, czyli Star Wars Battlefront. Nie ma to jak potęga marki oraz odpowiednie promocje. Jest i drugie miejsce. Niektórzy narzekają na powtarzalną zawartość, ale taki mój jeden egocentryczny znajomy gra praktycznie tylko w jeden tryb, którym jest Blast, i bawi się dobrze. Ilu graczy? Tyle opinii najwyraźniej. Na czele stawki mamy produkcję, która już od tygodni nie może znaleźć godnego przeciwnika. Mowa o Falloutie czwartym, który był najlepiej sprzedającą się grą roku według sklepu internetowego Amazon. Styczniowe prognozy nie przewidują żadnych killerów podobnego kalibru, zatem ciekawe, jak singleplayerowe przemierzanie postapokaliptycznych pustkowi odeprze atak multiplayerowej konkurencji. Mówił do Was Zioman, admin profilu dla graczy Wszystko o PlayStation cztery. Jeśli podobała Wam się lista, możecie śmiało subskrybować mój kanał. W ten sposób nie ominie Was żadne zestawienie, recenzja czy inne materiały, które trafiają do publikacji. Dzięki i do usłyszenia za tydzień.